Dźwięk nożyczek przecinających powietrze. Kamera pokazuje luksusowy salon fryzjerski w centrum Warszawy. Elegancka kobieta w garniturze od Chanel klęczy na marmurowej podłodze. Łzy spływają po jej twarzy, a dłonie drżą, gdy sięga po kostki młodej dziewczyny stojącej nad nią z nożyczkami w dłoni. Błagam cię, że przestań, to wszystko, co mi zostało po niej. Nagle drzwi trzaskają. Mężczyzna w drogim garniturze stoi w progu, jego twarz biała jak płótno. To, co widzi, zmieni wszystko na zawsze. Mamo, co ty tutaj robisz? W luksusowych dzielnicach Warszawy, gdzie pieniądze mogą kupić wszystko oprócz utraconego czasu, 58-letnia Katarzyna Nowicka, właścicielka imperium nieruchomości wartego 50 milionów złotych, odkrywa, że jej 29-letni syn Michał spotyka się z Zosią, młodą fryzjerką, która nie wie, że każdy ruch jej nożyczek otwiera rany, które nigdy się nie zagoiły. To opowieść o sekrecie, który przez 15 lat niszczył rodzinę, o miłości, która przekracza granice klasy społecznej i o jednym ruchu nożyczek, który może wszystko naprawić lub zniszczyć na zawsze. Warszawa, październik 2024. Szara jesień okrywa miasto jak koc wspomnień, a w 40-piętrowym apartamentowcu przy Złotej 44 na najwyższym piętrze Katarzyna Nowicka stoi przed panoramicznym oknem, obserwując miasto, które pomogła budować swoimi inwestycjami. Jej odbicie w szybie pokazuje kobietę, która ma wszystko. Apartament wart 8 milionów złotych, garderobę wypełnioną projektami z Paryża, konto bankowe, które pozwala jej kupić całe dzielnice. Ale w jej oczach, tych samych ciemnozielonych oczach, które odziedziczyła po zmarłej córce, kryje się pustka głębsza niż najgłębsze fundamenty warszawskich drapaczy chmur. Telefon brzęczy. Michał. Mamo, muszę ci kogoś przedstawić. Katarzyna czuje, jak jej serce przyspiesza. Przez ostatnie 3 lata, odkąd Michał przejął zarządzanie jedną z jej firm, rzadko dzwonił w sprawach osobistych. Ich relacja, niegdyś bliska jak między najlepszymi przyjaciółmi, stała się biznesowa, chłodna, pełna niewypowiedzianych żalów. Kim ona jest? Pyta, nie kryjąc napięcia w głosie. Zosia. Poznaliśmy się 2 miesiące temu. Jest wyjątkowa. Katarzyna zamyka oczy. Każda dziewczyna, którą Michał przywoził do domu przez ostatnie lata, była wyjątkowa. Córki biznesmenów, absolwentki Oksfordu, spadkobierczynie fortuny. Wszystkie były idealne na papierze. Wszystkie odchodziły po kilku tygodniach, nie mogąc przebić się przez mur, który Michał zbudował wokół swojego serca po śmierci siostry.
Przyprowadź ją na kolację w piątek. Monika przygotuje coś specjalnego. Kiedy kończy rozmowę, Katarzyna podchodzi do komody, gdzie w srebrnej ramce stoi zdjęcie sprzed 15 lat. Dwie nastolatki śmieją się na plaży w Sopocie. Michał, wtedy 14-letni, i jego siostra, bliźniaczka Magdalena. Na zdjęciu Magdalena ma długie, złociste włosy sięgające do pasa, takie same jak ich babcia. Katarzyna dotyka szkła. Te włosy były jej dumą. Magdalena nigdy ich nie obcięła. Mówiła, że to jej supermoc, jej symbol. A potem przyszedł ten dzień w grudniu 2005 roku. Dźwięk klucza w zamku przerywa jej rozmyślania. Michał wraca z pracy wcześnie. To dziwne. Piątek wieczór. Apartament Katarzyny wygląda jak strona z magazynu architektonicznego. Świece z Diptyque, kwiaty od kwiaciarni na Nowym Świecie, stół nakryty porcelaną Rosenthal. Katarzyna nosi czarną sukienkę od Yves Saint Laurent, a jej włosy są idealnie ułożone przez fryzjera, który przyjeżdża do niej do domu każdego tygodnia od 20 lat. Słyszy dźwięk windy. Michał zawsze przychodzi punktualnie. Drzwi się otwierają i Katarzyna widzi swojego syna, przystojnego mężczyznę o ciemnych włosach i oczach ojca, w garniturze, który kosztuje więcej niż roczna pensja przeciętnego Polaka. Ale to nie on przyciąga jej uwagę. Za nim stoi dziewczyna, która sprawia, że Katarzyna zapomina, jak oddychać. Zosia ma około 25 lat, nosi prosty sweter z Zary i dżinsy. Jej buty to zwykłe sneakersy. Nie ma biżuterii oprócz małych srebrnych kolczyków. Ale to nie jej skromny strój sprawia, że Katarzyna chwyta się ściany. To jej włosy, długie, złociste, sięgające do pasa. Dokładnie takie same, jak Magdalena miała 15 lat temu. Mamo, to jest Zosia Kowalczyk. Zosia to moja mama, Katarzyna Nowicka. Zosia uśmiecha się ciepło i wyciąga rękę. Bardzo mi miło panią poznać. Michał tak dużo o pani opowiadał. Jej głos jest melodyjny, z lekkim mazowieckim akcentem. Katarzyna mechanicznie podaje jej rękę, ale wciąż wpatruje się w te włosy, które w świetle żyrandola połyskują dokładnie tak samo jak włosy jej zmarłej córki. Miło mi cię poznać, udaje jej się wykrztusić. Kolacja przebiega w dziwnej atmosferze. Katarzyna ledwo dotyka jedzenia, cały czas obserwując Zosię. Dowiaduje się, że dziewczyna pracuje jako fryzjerka w salonie przy Marszałkowskiej, że pochodzi z małego miasteczka pod Płockiem, że studiowała kosmetologię, ale marzy o własnym salonie. Włosy to moja pasja, mówi Zosia nieświadomie głaszcząc swoje loki. Uważam, że fryzura może całkowicie zmienić człowieka, dodać mu pewności siebie albo pomóc w trudnych momentach. Katarzyna kurczowo ściska kieliszek wina.
Michał wygląda na szczęśliwego w sposób, jakiego nie widziała od lat. Śmieje się, opowiada anegdoty z pracy, jego oczy błyszczą. Ta dziewczyna sprawia, że jej syn znów wygląda jak człowiek, a nie jak maszyna do zarabiania pieniędzy. Ale te włosy... Po kolacji, gdy Michał odprowadza Zosię na dół po taksówkę, Katarzyna stoi przy oknie i obserwuje, jak się żegnają. Całuje ją delikatnie, jego dłonie splątują się w jej złocistych lokach. Katarzyna zamyka oczy i nagle znów ma 43 lata. Stoi w szpitalnym korytarzu, a lekarz mówi jej, że nie zdążyli, że oparzenia były zbyt rozległe, że jej piękna 14-letnia córka odeszła. Tego wieczoru Katarzyna nie śpi. Po raz pierwszy od miesięcy sięga po butelkę whisky i patrzy na zdjęcia Magdaleny do 3:00 nad ranem. Minął tydzień od kolacji, a Katarzyna nie może przestać myśleć o Zosi. Zatrudnia prywatnego detektywa. To samo źródło, które używa do sprawdzania potencjalnych partnerów biznesowych. W ciągu 3 dni ma pełen raport. Zosia Kowalczyk, 26 lat, urodzona w Płocku. Matka sprzątaczka, ojciec mechanik. Studiowała w Warszawie. Pracuje w salonie Studio Kamila przy Marszałkowskiej 45. Żadnych długów, żadnej przeszłości kryminalnej. Mieszka w kawalerce na Pradze, za którą płaci 2000 złotych miesięcznie, więcej niż połowa jej pensji. Katarzyna obserwuje salon przez tydzień. Parkuje swojego Mercedesa w ukrytym miejscu i patrzy, jak Zosia pracuje. Dziewczyna jest utalentowana. Jej klientki wychodzą z uśmiechem, a kolejka na wizyty u niej jest zawsze najdłuższa. Ale każdego dnia, kiedy Zosia dotyka cudzych włosów, Katarzyna czuje, jakby ktoś dźgał ją w serce. Pewnego czwartku Katarzyna nie wytrzymuje. Przebiera się w proste ubrania, chowa luksusową biżuterię i umawia się na wizytę pod fałszywym nazwiskiem. Salon jest mały, ale przytulny. Pachnie keratyną i kwiatami. Zosia wita ją z tym samym ciepłym uśmiechem co tydzień temu. Jak się pani nazywa? Anna, Anna Kowalska. Przez godzinę Zosia myje, strzyże i układa włosy Katarzyny. Jej dotyk jest delikatny, profesjonalny. Rozmawia o pogodzie, o Warszawie, o swoich marzeniach dotyczących własnego salonu. Najciekawsze są włosy z historią, mówi, czesząc Katarzynę. Na przykład miałam klientkę, która nie obcinała włosów przez 15 lat od śmierci córki. Niosła ten ból w każdym pasmie. Katarzyna sztywnieje. Co się stało?
W końcu pozwoliła mi je skrócić. Powiedziała, że poczuła się tak, jakby wypuściła córkę do lepszego świata. Płakałyśmy obie. To był jeden z najważniejszych momentów w mojej karierze. Kiedy kończy, Katarzyna patrzy na siebie w lustrze. Wygląda o 10 lat młodziej. Jej twarz jest jaśniejsza. Oczy nie wydają się już tak zmęczone. Pięknie pani wygląda, mówi Zosia. Czasem potrzebujemy tylko małej zmiany, żeby poczuć się na nowo. Katarzyna płaci i wychodzi, ale za rogiem musi się zatrzymać. Łzy płyną po jej twarzy. Po raz pierwszy od lat poczuła się zadbana, piękna, ale nie z powodu kosztownych zabiegów czy drogich kosmetyków. Z powodu dotyku dziewczyny, która ma takie same włosy jak jej zmarła córka. Tego wieczoru dzwoni do Michała. Zaproś ją ponownie, chce ją lepiej poznać. Przez następne 2 miesiące Zosia staje się częścią ich życia. Przychodzi na kolację, czasem zostaje na weekend. Katarzyna obserwuje, jak jej syn rozkwita przy tej dziewczynie. Śmieje się głośniej, opowiada o przyszłości, zaczyna mówić o dzieciach. Zosia jest inna niż poprzednie dziewczyny Michała. Nie interesują jej pieniądze Nowickich, nie pyta o biznes, nie nosi drogich prezentów. Zamiast tego nosi Michałowi domowe ciasta, pomaga Monice w kuchni, siada z Katarzyną i słucha jej opowieści o budowie imperium nieruchomości. Ale każdego wieczoru, kiedy Zosia wychodziła, Katarzyna zamykała się w swoim pokoju i płakała. Te włosy, ten śmiech, sposób, w jaki Zosia przewracała głową, gdy się koncentrowała, wszystko przypominało jej Magdalenę. Grudzień, dokładnie 15 lat od śmierci córki. Katarzyna, jak co roku, jedzie na cmentarz na Powązkach. Grób Magdaleny jest zawsze idealnie utrzymany. Białe kwiaty, świece, mała figurka anioła. Kochanie, poznałam dziewczynę, która wygląda jak ty, szepce do kamienia. Michał ją kocha, ale ja nie mogę na nią patrzeć bez bólu. Kiedy wraca do domu, zastaje Michała i Zosię w salonie. Zosia siedzi na kanapie, a Michał klęczy przed nią z małym aksamitnym pudełkiem. Zosia Kowalczyk, czy zostaniesz moją żoną? Katarzyna obserwuje z ukrycia, jak dziewczyna płacze ze szczęścia, jak mówi tak, jak Michał zakłada jej na palec pierścionek z brylantem wart 200 000 złotych. Ale zamiast radości Katarzyna czuje, jakby ktoś wbił jej nóż w serce. Ta dziewczyna zabiera jej syna. Ta dziewczyna, która wygląda jak jej zmarła córka, zastąpi Magdalenę w sercu Michała na zawsze. Tej nocy Katarzyna podejmuje decyzję, która zmieni wszystko. Następnego dnia dzwoni do salonu.
Dzień dobry, chciałabym umówić się na wizytę z panią Zosią. To pilne. Środa, 18 grudnia 2024. Salon jest prawie pusty. Przedświąteczny spokój. Zosia kończy ostatnią klientkę dnia, gdy dzwoni telefon. Studio Kamila, słucham? Dzień dobry, to Anna Kowalska. Byłam u pani miesiąc temu. Czy mogłaby pani zostać po godzinach? Mam sytuację kryzysową. Jutro ważne spotkanie, a moje włosy wyglądają okropnie. Zosia patrzy na zegarek. Jest 19:30. Salon zamykają o 20:00, a ona jest zmęczona po 12-godzinnym dniu pracy. Ale w głosie kobiety słyszy desperację. Oczywiście, przyjdzie pani o 20:30? O 20:30 salon jest pusty. Tylko Zosia czeka, przygotowując stanowisko. Słyszy pukanie do drzwi. Katarzyna wchodzi, ale wygląda inaczej niż miesiąc temu. Jest blada, ma podkrążone oczy. Jej dłonie drżą. Dziękuję, że zostałaś. Przepraszam za kłopot. Nie ma sprawy. Co chcemy dzisiaj zrobić? Katarzyna siada w fotelu i patrzy na Zosię w lustrze. Przez długą chwilę milczy. Wiesz, kim jestem? Zosia zmarszczy brwi. Panią Anną? Jestem Katarzyna Nowicka, matką twojego narzeczonego. Zosia wyrywa się, upuszczając grzebień. Co, ale dlaczego? Bo musiałam cię poznać. Musiałam zrozumieć, dlaczego wyglądasz dokładnie jak moja zmarła córka. Katarzyna wstaje z fotela. Jej oczy są pełne łez, ale jej głos jest twardy. Magdalena miała takie same włosy jak ty. Długie, złociste, piękne. Nigdy ich nie obcięła, a potem zginęła w pożarze, gdy miała 14 lat. Przez 15 lat nie mogłam patrzeć na dziewczyny z długimi włosami. Zosia cofa się do ściany. Pani Katarzyno, ja nie rozumiem. Rozumiesz? Krzyczy Katarzyna. Przyszłaś do mojego życia z twarzą i włosami mojej zmarłej córki. Zabrałaś mi syna. On cię kocha, bo przypominasz mu siostrę, której nigdy nie zapomniał. Katarzyna podchodzi do stołu i bierze nożyczki fryzjerskie. Jeśli naprawdę go kochasz, jeśli chcesz być szczęśliwa, musisz przestać być kopią mojej córki. Zosia patrzy na nożyczki w drżących dłoniach Katarzyny. Proszę, niech pani odłoży nożyczki, obetnij włosy albo zrobię to za ciebie.
Podoba Ci się ta historia? Kliknij łapkę w górę i nie zapomnij zasubskrybować. A teraz ruszajmy dalej.
Nagle Katarzyna klęka na podłodze, nożyczki wypadają jej z rąk, a ona zaczyna szlochać jak dziecko. Błagam cię, przestań. To wszystko, co mi zostało po niej. Kiedy na ciebie patrzę, widzę ją, a kiedy Michał cię całuje, to tak jakby całował jej ducha.
Zosia patrzy na złamaną kobietę klęczącą przed nią. W tej chwili rozumie wszystko. Dziwne spojrzenia podczas kolacji, napięcie, powód, dla którego Michał nigdy nie opowiadał o siostrze. Podnosi nożyczki. Okej, zrobię to. I wtedy drzwi salonu trzaskają. Michał stoi w progu, jego twarz jest biała jak płótno. Za nim stoi ochroniarz, którego Katarzyna zatrudnia do dyskretnej ochrony. Przepraszam, panie Michale, ale pańska matka zachowywała się dziwnie od kilku dni. Śledziłem ją i... Mamo, co ty tutaj robisz? Katarzyna wciąż klęczy na podłodze, jej makijaż spłynął, sukienka jest pomięta. Wygląda jak stara, złamana kobieta. Nożyczki leżą kilka centymetrów od jej drżących dłoni, a światło jarzeniówek odbija się od metalu jak w scenie z filmu noir. Michal, ja chciałam tylko... Jej głos to ledwo słyszalny szept. Przez 15 lat nosiła maskę silnej bizneswoman, matki, która ma wszystko pod kontrolą. Teraz maska spadła, odsłaniając ranę tak głęboką, że jej widok sprawia, iż nawet ochroniarz odwraca wzrok. Michał podchodzi do Zosi, która wciąż trzyma nożyczki w drżącej dłoni. Jej złociste włosy są rozpuszczone, niektóre pasma przykleiły się do mokrych od łez policzków. Kochanie, wszystko w porządku? Zosia patrzy na niego, potem na jego matkę, potem na nożyczki w swojej ręce. Widzi w jego oczach to samo przerażenie, które towarzyszyło mu pewnej grudniowej nocy 15 lat temu, gdy stracił wszystko w jeden moment. Michale, opowiedz mi o Magdalenie. Michał sztywnieje jak posąg. Przez 15 lat nie wypowiedział tego imienia na głos. To było jak wyciągnięcie noża z rany. Im dłużej zostawało w środku, tym bardziej bolało. Ale wyciągnięcie mogło oznaczać wykrwawienie. Skąd znasz to imię? Twoja mama mi powiedziała. Powiedziała, że wyglądam jak ona. Salon wypełnia cisza tak gęsta, że słychać tykanie zegara na ścianie, szum klimatyzacji i odgłosy ruchu ulicznego za oknem. Warszawa żyje swoim normalnym rytmem, a oni trzej są zamknięci w bańce bólu, który przez lata narastał jak ropień. Michał pomaga matce wstać. Jej ciało jest tak sztywne, jakby ktoś wyrył je z kamienia. Sadza ją w fotelu fryzjerskim. Tym samym, w którym godzinę wcześniej Zosia myła włosy innym kobietom, nie wiedząc, że za chwilę znajdzie się w centrum dramatu, który może zniszczyć jej życie. Siada obok Zosi na małej, skórzanej kanapie dla klientów. Jego dłonie drżą, gdy sięga do kieszeni po telefon, wyłącza go i odkłada na stolik. Magdalena była moją siostrą bliźniaczką. Umarła, gdy miałem 14 lat, w pożarze w naszym starym domu w Wilanowie. Jego głos łamie się przy każdym słowie. To pierwsze opowiadanie tej historii komuś spoza rodziny od 15 lat.
Byliśmy jak dwie połówki jednego serca. Magdalena była o 12 minut starsza i nigdy mi o tym nie pozwoliła zapomnieć. Robiłem dla niej wszystko. Nosiłem jej tornister do szkoły, broniłem przed chłopakami, którzy jej dokuczali, pomagałem odrabiać matematykę, którą nienawidziła. Katarzyna przyciska dłoń do ust, próbując stłumić szloch. A potem przyszedł ten dzień. 15 grudnia 2009 roku. Wtorek. Pamiętam każdy szczegół. Mama była w pracy, miała ważne spotkanie z deweloperami. Tata wyjechał do Krakowa służbowo. Zostaliśmy sami. Miała temperatura, więc została w domu. Zosia czuje, jak jej serce przyspiesza. Wie, że usłyszy coś, co zmieni wszystko. Poszedłem z Maxem, naszym golden retrieverem, na spacer do parku Moczydło. Magdalena została, bo czekała na telefon od babci z Gdyni. Babcia obiecała, że zadzwoni o 17:00, a było już po 16:30. Michał zatrzymuje się. Jego oddech staje się płytki. Kiedy wróciłem o 18:15, dom płonął. Straż pożarna już przyjechała, ale było za późno. Elektryk, który tego dnia naprawiał instalację w piwnicy, najwyraźniej zostawił jakiś wadliwy przewód. Pożar rozprzestrzenił się bardzo szybko przez całą posesję. Katarzyna wstaje z fotela i zaczyna chodzić po salonie jak zwierzę w klatce. Biegłem jak szalony, krzyczałem jej imię, strażacy mnie powstrzymywali, a ona została uwięziona na pierwszym piętrze. Dym, żar, płomienie. Jego głos się urywa. Znaleźli ją w swoim pokoju, przy oknie. Próbowała się dostać na dach, ale zadymienie było zbyt silne. Miała przy sobie telefon. Okazało się później, że rozmawiała z babcią, gdy zaczął się pożar. Ostatnie słowa, które wypowiedziała, to: „Babciu, coś się pali, ale Michał zaraz wróci i mi pomoże”. Zosia upuszcza nożyczki, które z głośnym brzękiem uderzają o kafelki. Dźwięk odbija się echem od ścian salonu. Ona czekała na mnie, szepce Michał. Myślała, że jej pomogę, a ja wziąłem tego cholernego psa na spacer. Katarzyna zatrzymuje się przed dużym lustrem, które odbija całą scenę. Syna załamanego winą, dziewczynę z twarzą mokrą od łez, siebie, matkę, która przez 15 lat nosiła żal nie tylko do losu, ale do syna, który został żywy. Gdybym nie kazała jej zostać, zaczyna Katarzyna, ale jej głos uwięzia w gardle. Gdybym nie była w tej cholernej pracy, budując imperium zamiast być z dziećmi, gdybym wrócił wcześniej, dodaje Michał. Gdybym nie zostawił jej samej, dosyć! Krzyczy Zosia, wstając z kanapy tak gwałtownie, że przewraca stolik z kosmetykami.
Butelki z szamponami toczą się po podłodze, a lustro na stoliku pęka na pół. Dźwięk jest tak ostry, że ochroniarz robi krok do przodu. Dosyć tego! Słuchajcie siebie. Przez 15 lat obwinialiście się nawzajem i siebie za to, co było wypadkiem. Magdalena nie chciałaby tego. Zosia podchodzi do Katarzyny i bierze jej twarz w dłonie. Pani Katarzyno, ja nie jestem Magdaleną. Nigdy nią nie będę, ale rozumiem pani ból lepiej niż pani myśli. Bierze głęboki oddech i pierwszy raz w życiu opowiada swoją historię do końca. Moja młodsza siostra Antosia umarła, gdy miała 8 lat. Miała ostrą białaczkę limfoblastyczną. Walczyła przez 2 lata. Całe moje liceum spędziłam w szpitalach, uczęszczając włosy pacjentom onkologicznym. Michał patrzy na nią z zaskoczeniem. W ciągu 2 miesięcy ich związku nigdy o tym nie wspomniała. Antosia uwielbiała moje włosy. Mówiła, że jestem jak roszpunka z bajki. Gdy zaczęła chemioterapię i straciła włosy, nosiłam je długie, żeby mogła się nimi bawić, gdy leżała w szpitalu. Właśnie dlatego zostałam fryzjerką, żeby pomagać ludziom czuć się pięknie nawet w najtrudniejszych momentach. Głos Zosi staje się mocniejszy. Po jej śmierci nie mogłam obciąć włosów przez 5 lat. To było jak zdrada. Ale pewnego dnia spotkałam w autobusie małą dziewczynkę z rakiem. Była łysa, smutna, chowała się pod czapką i wtedy zrozumiałam, moje włosy nie są pomnikiem Antosi. One są narzędziem, którym mogę sprawiać, że inni ludzie czują się lepiej. Podchodzi do nożyczek leżących na podłodze, podnosi je i staje przed lustrem. Pani Katarzyno, jeśli obcięcie moich włosów pomoże pani pogodzić się z przeszłością i pozwoli nam wszystkim zacząć od nowa, zrobię to. Ale nie z tego powodu, o który pani prosi. Unosi nożyczki do swoich włosów. Zrobię to, bo Magdalena nie żyje w moich włosach. Ona żyje w uśmiechu Michała, gdy opowiada o dzieciństwie. W pani determinacji, gdy budowała pani firmę po jej śmierci. W każdym akcie dobroci, który czynicie w jej pamięć. Katarzyna patrzy na odbicie Zosi w lustrze i nagle widzi nie swoją zmarłą córkę, ale młodą kobietę, która przeszła przez podobny ból i z niego wyrosła. Nie, szepce Katarzyna, podchodząc do niej. Nie, kochanie, twoje włosy są piękne. Delikatnie zabiera jej nożyczki. To nie one są problemem. Problem to ja. Przez 15 lat bałam się żyć, bo myślałam, że jeśli będę szczęśliwa, to zdradziłabym pamięć Magdaleny. Że jeśli pozwolę Michałowi pokochać kogoś, to zastąpi siostrę. Wstaje i podchodzi do największego lustra w salonie. Tego, przy którym fryzjerzy pracują każdego dnia. Ale teraz widzę.
Magdalena nie chciałaby, żeby jej brat był samotny. Nie chciałaby, żeby jej mama była nieszczęśliwa. Nie chciałaby, żeby jej śmierć była powodem, dla którego przestaliśmy żyć. Odwraca się do Zosi, a w jej oczach po raz pierwszy od lat błyszczy coś więcej niż ból. Przepraszam cię, Zosia. Nie zasłużyłaś na to. Jesteś cudowną dziewczyną i widzę, że mój syn cię kocha. Nie dlatego, że przypominasz mu siostrę, ale dlatego, że jesteś dobra, ciepła i sprawiasz, że znów się uśmiecha jak chłopiec, którym był przed tragedią. Zosia odczekuje chwilę, a potem pyta najważniejsze pytanie. Opowie mi pani o niej, o prawdziwej Magdalenie. Nie o tej z mojej wyobraźni czy pani obsesji, ale o dziewczynie, którą była. Katarzyna płacze, ale po raz pierwszy od lat to łzy ulgi, nie rozpaczy. Tak, opowiem ci wszystko, o tym, jak śmiała się jak dzwoneczek, o tym, jak rysowała komiksowe historie na marginesach książek, o tym, jak ukradła mój szminkę w wieku 12 lat i namalowała nią mustaki Michałowi, gdy spał. Michał przytula obie kobiety, matkę, która w końcu pozwoliła sobie na żałobę, i dziewczynę, która nauczyła go, że można kochać przyszłość, nie zapominając przeszłości. Magdalena umarła, mówi po raz pierwszy na głos, ale my wciąż żyjemy i ona chciałaby, żebyśmy byli szczęśliwi. Za oknem salonu pada pierwszy śnieg tego roku. Płatki tańczą w świetle latarni jak małe anioły, a na ulicy ludzie spieszą się do domów, do swoich rodzin, do ciepła. W małym salonie fryzjerskim przy Marszałkowskiej trzy osoby uczą się, że miłość nie zastępuje tych, których straciliśmy, ale może uleczyć rany, które zostawili. Że żałoba nie musi być winą, że szczęście nie jest zdradą wobec zmarłych. Katarzyna patrzy na pierścionek zaręczynowy na palcu Zosi, trzykaratowy brylant, który kosztował fortunę, ale teraz ma dla niej wartość zupełnie inną niż finansowa. Będę najlepszą teściową, jaką możesz mieć, mówi przez łzy, i najlepszą babcią dla waszych dzieci. Zosia, nadal z długimi, złocistymi włosami, które już nigdy nie będą symbolem bólu, ale nadziei na lepsze jutro, odpowiada: i ja będę najlepszą synową dla pani. I czy mogę nazywać panią mamą? To słowo mama, wypowiedziane przez dziewczynę, która nie ma już własnej matki, sprawia, że Katarzyna płacze jeszcze mocniej. Ale to już nie są łzy rozpaczy. To łzy nowego początku. 6 miesięcy później, w maju 2025 roku, w pięknym kościele świętych Anny w Warszawie, Zosia Kowalczyk staje się Zosią Nowicką. Jej włosy są upięte w lekki kok, ale kilka złocistych pasm spada na ramiona.
Katarzyna płacze, gdy prowadzi synową do ołtarza. Tradycja, którą zaproponowała sama Zosia. Na cmentarzu Powązkowskim, na grobie Magdaleny, leży bukiet białych róż. Karteczka przy nim mówi: od twojej nowej siostry, będę dbać o Michała i mamę. Zosia. A w nowym salonie fryzjerskim Studio Magdalena, który Katarzyna pomogła Zosi otworzyć na Mokotowie, na ścianie wisi zdjęcie uśmiechniętej czternastolatki z długimi, złocistymi włosami. Nie jako wspomnienie bólu, ale jako symbol miłości, która nigdy nie umiera. Czasem miłość przychodzi w najmniej oczekiwanej formie. Nie po to, by zastąpić to, co straciliśmy, ale by pokazać nam, że serce ma nieskończoną pojemność na szczęście. Magdalena żyje w każdym uśmiechu swojego brata, w każdym geście dobroci jego żony i w sercu matki, która nauczyła się, że można kochać przeszłość i przyszłość jednocześnie.